Siema, jestem Bonkier a to jest drugi odcinek z naszej nowej serii z TheForest. Więc zapraszam do oglądania. I jeżeli jeszcze nie widziałeś poprzedniej części, proszę wyłącz ten film i idź do tamtej, bo nie będziesz wiedział, o co chodzi. Dobra, więc ja tutaj zrobiłem mur. W ogóle nie wiecie, że tu miał powstać mur, bo dopiero zrobiłem to po tym, jak tą katankę wziąłem. Zabrałem. Pyk, pyk, myk, myk. Tutaj obmuruję jeszcze i pójdę tam daleko w las. Dobra, jak wygląda mój ten? Zrobiłem najpierw domek na drzewie. Szybko wejdziemy na niego. Tutaj mamy fajną jaszczurkę, ususzona, więc fajnie, szybko zapiszę grę. I w tym odcinku nie będę budował. W tym odcinku postaram się wyruszyć w podróż drugi raz jak po katanę, ale muszę. To jest druga najpotrzebniejsza rzecz w tej grze, czyli uwaga, uwaga, pickaxe. Lepszy od tego, ale żeby nie było, że tylko podróżuję, bo tak naprawdę to w tej grze nie lubię aż tak podróżować, to zetnijmy jedno drzewko. No trochę to potrwa, więc chyba nie tym. Tak, jeszcze takie jedno walnięcie i mamy. Ale to nie, niech to opadnie. Zabuduję tutaj, albo wrzucę po prostu. Okej. Gdzie się podziała tamta kłoda? Dobra, nieważne. Miejsce, do którego idziemy, to jest tak naprawdę mała wioska kanibali. Wioska kanibali i tam tak naprawdę wszystko się będzie działo. Tam jest nasz samolot. Mój, gdzie się rozbiłem.
Tutaj musiałem coś takiego zrobić, bo mi się coś takiego wybudowało, ale przynajmniej jak tutaj spadnę, to już tam nie upadnę, nie? Więc to mnie rutuje. Tu mam takie coś, tu mamy na drewno. Tu będzie domek powstawał. Dobra, my schodzimy. A, i nie wiem, jak się ubrudziłem. Tutaj oczywiście musiało mi wpaść ten wózek, więc nie wiem. Tak naprawdę tutaj wejście mam. Proszę bardzo. Tylko chyba w inną stronę powinien się otwierać. Taką mam. No. Nie wiem, to takie mam myśli. No to tak, idziemy do prawego dolnego rogu. Czyli S, S, E tak naprawdę idziemy. Czyli tam. Tam, gdzie idę teraz. Tylko tak na szybko sobie splądrujemy tutaj kolejny raz. Wejdź mi do tego samolotu, typie. Siemka. Fajnie. Tutaj mamy leki, sobie jedne wezmę. Na wszelki. Piciu mi się przyda. Alkohol się przyda. Mam tyle mołotowów, a... Dobra. To jest zawsze dobre, bo mogę się tu wrócić codziennie mogę sobie tu wejść i sobie podjeść, ale lecimy już z tematem. Dobrze. Dobra, szybko kompas sobie wyjmę. Tak szybko, szybko i lecimy SE. Dobra, w dobrą stronę idę. No i tak, no mogę się opowiedzieć o życiu. Tu byłem? Tak, ja tu byłem. W sumie muszę zrobić jedno osiągnięcie, to wybaczycie. A tutaj najpierw takie. Lol. To się nazywa fart. Dobra. Nie opadaj mi na dno. No nie, tego trudno zrobić. No jak widzicie, tutaj byłem. W tych walizach złotych nie chcę otwierać. I oczywiście zgubiłem drogę. A, właśnie, no. S, dobra.
No nie będę marnował energii, bo nie opłaca się. No i idź. 60 FPS-ów jest nice. Jest CC. Jesteśmy na mapie aktualnie. To skręcę na E już. Tak. I też dajcie znać, co myślicie o tej serii z TheForest. Bo nie wiem, czy kontynuować, czy od nowa wszystko zrobić. Nie wiem, tam multiplayer załączyć z kimś. Bo mogę tak zrobić, że na multi wejdę i po prostu kogoś znajdę. No właśnie, aloes muszę sobie zjeść. Psycha. Psycha musi być. O, to lecimy. Na E. Zgubiłem trochę. Dobra, lecimy. Jak mówiłem, lecimy po nowoczesną siekierkę, która będzie mi niezbędna do... O, siema. Dobra, pierwszy. Jakimś cudem mi zadałeś obrażenia. Daj mi zamka. Dobra. Dobra, uciekajcie już. Ale nie chcę z wami walczyć tak naprawdę. Widać, że tu byłem. Tylko poniszczymy, weźmiemy wszystkie szmaty. Aha. Nice linki tutaj są. Tylko sobie gulniemy ze dwa. Dobra. No i w sumie mogę... No i co? Dobra. Dobra, dobrze, że się ściemnia. Lol, leży. Dobra, lecimy, lecimy. Czyli ja lecę, naprawdę. O, dynamit. Ile tu walizek w ogóle jest? Mogę je wszystkie pootwierać, jak wyjdziemy stąd. Dobra, a tu sobie... Tutaj? Tutaj bardziej. I to powinno być tu.
Halo. Gdzie to jest? Tutaj. Tutaj powinno to być. Nie będę teraz szukał głupiego wejścia. Ale bomby zegarowe się zawsze przydadzą. Teraz nie mogę znaleźć magicznie tej miejscówy. Może to tutaj było. Ta. Tutaj. Dobrze. Wchodzimy. A, wczytuj się szybciej. Tutaj się wychodzi. Tutaj pyk. Mamy typiarza. Ja tu rozbyłem, żeby po mapie tak naprawdę przejść. Tu kompas jest. Dobra. To szybciutko lecimy po naszą fajną siekierkę. Dobra. Wiem, że tutaj nie ma, ale wejdę tam na wszelki. Zobaczę, co tam jest. A, tu po prostu nic nie ma. Dobra, ja pamiętam, już tutaj byłem i się zgubiłem. Wolę tutaj nie iść, bo się zaraz też zgubię. A tam jest w sumie połączenie do innej jaskini, to tam się nie idzie. No więc tak, idę tu i tutaj chcę pójść. Dobra, mamy tutaj zdjęcie. Okej, nic tu nie było. I co tu się dzieje teraz? No to lecę tutaj. To szybko mi energia wzrośnie. Dobra. Nowe zwierzę. Ciekawe jakie. Wow, mroczek. Dobra, lecimy tutaj. Tutaj? Nie. Nie było tu. Tam pamiętam, to tam. To jest druga jaskinia. O, tak, dobrze. Jaki agresywny. Szkoda, że zginie. Jeszcze? Dobra.
Tak, jestem stalaktyt, stalagmity rozwalam. No. No i uwaga. Tutaj mamy fajną siekierkę. I żeby dostać do tego miejsca, wystarczy umrzeć raz przez kanibali albo coś. Oni ciebie tutaj porwą. No i masz. Właśnie zjeżdżamy i naszym oczom ukazuje się nic. O, takie coś. Tutaj mamy lekki. Wow. Strzała. Dobrze, tutaj. Wow, pędzel mamy. Mamy farbę. Fajne rzeczy tu są. No i mamy naszą siekierkę. Bierzemy ją. No. Pyk. To szybko tutaj sobie szybkość dorobię. Co? O, broń. Obrażenia, to tutaj zęby ci dodam. Weźmiemy jeszcze trochę szybkości. A, szybkość ci się przyda. Już nie mam w ogóle piór. Obrażenia. Prędkość, jeszcze mogę tutaj dać. A dobrze. No i pykens. Wow. Mam w ogóle kasety znalazłem. No to tak, lecimy z tematem. Taśma. Chip. Alkohol. Nie, zegarek. Daj mi ten zegarek. Pyk. Pyk, pyk, pyk. A, nie mogę już tego robić. Może mam fajny pomysł.
A, nic się nie stało tak naprawdę. Ale to mamy dużo chipów. A bo mi tu zegarek dało. Pyk. Pyk. Więc mogę normalnie. Nie mogę. To zrobię wszystkie lepkie. Aha. Ciekawe, co my tu mamy. Nic fajnego. Daj mi tą kurtkę. Czy to ja miałem? Co ja mam tutaj? Zielona. A, czyli tutaj powinien być święty. Dobra. Możemy uznać wyprawę za udaną. Ja teraz będę szedł w górę nie wiadomo ile. Ja odpocznę i szybko tam wejdę po prostu. Czyżby już to był koniec? No i pięknie. Aha, kurt mam. I mam w ogóle... A, widzicie? Mówiłem, że to jest... Ale ja chcę iść teraz na E. O, po prostu sobie znajdę wejście. Dobra. Okej. Miało to być.
Czy jestem jeszcze w innej jaskini? Tak, ja w ogóle... Look at this do, man. Look at this do. A, bo zapomniałem, że ten... <laughs> Co z nim się stało w ogóle? Zamknij mordę. Dobra, odkryłem jakąś inną jaskinię. Tak, tu jest jaskinia. Tu jest coś. A ja chcę stąd wyjść. Mogę iść na N. Tam jest N. Ja muszę iść. Ktoś mi powie. Nie. Się znowu zgubiłem. Oczywiście, że nie, bo lina była tutaj. Na szczęście. Uff. Uratowała mnie. Ale taki głodny jestem. Surowa ususzona. Nie weź, tylko zjedz. Aha. Tu nic nie ma. Dobra, w tej sobie będę chodził. Mhm. Czyli kolejny odcinek pod tytułem Ciemno w jaskini i nic nie widzę. Dobra, to lecę tu. Nie wiem, czy to ma w ogóle jakiś sens tutaj bycie. Ale tu nie ma nic. No właśnie. Mhm. Czyli się zgubiłem znowu. Gdzie jest stąd wyjście? No chyba...
Bo ja gdzieś zboczyłem z drogi. Dużo kamyczków tu jest. Nie wiem. Znowu źle gdzieś poszedłem. No właśnie, dobra. Nie. Wróć się. I tutaj. Dobra. To jesteśmy. Gdzie to było? Tutaj. I czy tam jest noc, czy dzień? Tak naprawdę. Zaprocę. O! Jasno się robi. Fajne, jasno. Nie no, ten odcinek to jest chyba kopia tamtego. Lataj szyb. Nie wiem, dlaczego ptaki latają w nocy. Dobra. Zbieraj patyki, a nie. Znaczy to mi wygląda na to, że już chyba dzień wstaje, więc nie będę musiał tego robić. Dobra, szybko zapiszę.
I lecimy. Uuu, rano. Wieczór we dnie w nocy. To jest kolejna jaskinia. Już widzę, że tu jest kolejna jaskinia. Przy stawie. I nie wiem, co w niej jest tak naprawdę. Tak, ja oczywiście chcę zjeść dwa batony, tutaj pyk. Oto możemy ruszać do domu. Moje miejsce jest... W sumie nie potrzebuję mapy. No i tak naprawdę to jest tyle na ten odcinek. No, to jest tyle na ten odcinek. Tak naprawdę. Może szybko tutaj zobaczę coś. Nie mogę katany płonącej zrobić, ale mogę płonące. Ale płonące strzały już mogę. Kiedy alkohol się do czegoś przyda. Zobaczmy. Ej, mamy. Pięknie to wygląda. A, tu mam jeszcze jakieś takie nowoczesne, ale z nich nie chcę korzystać. Chyba że zapomniałem, chyba że tak pewnie jest i tak jest najpewniej, że zapomniałem łuku stamtąd wziąć i pewnie tam był łuk. Albo i nie, łuk jest gdzieś w ogóle indziej. Ale też warto by było łuk znaleźć, ale najbardziej chcę pistolet skałkowy. Chcę najbardziej pistolet skałkowy, ale do tego muszę szukać miejsc. Na pewno już wiem, gdzie jest jedno miejsce. I możemy je nawet do niego nawet pójść. Tylko musimy bardziej iść na E. O, gdzieś tam.
Albo nie, bo to miejsce jest bardziej na plaży. Dobra, wolę iść do obozu. W sumie mam mój obóz już tutaj jest tak naprawdę. Już go nawet można zobaczyć. Przez ścianę, taki domek z żółtymi drzwiami. A on jest tutaj, no. Więc tak się prezentuje mój dom. A tak się prezentuje moja siekierka. No i proszę bardzo, tak ona wygląda. Mój domeczek. Tutaj oczywiście muszę dokończyć. I uwaga, test, międzynarodowy test siekiery. Kurde, niszczy te drzewa. To żeby mi nie, na domek nie poleciało. No i możemy tutaj nawet dodać te drewno. A zamach ma słaby. W sensie. I wolę z taką katanką sobie chodzić, ale mniejsza z tym. Ważne jest to, że zdobyliśmy. Także to ja zdobyłem. Dzięki za oglądanie. No i mogę powiedzieć cześć.